Witam Was z Kissamos, z mojej ulubionej miejscówki wypadowej na zachodniej części Krety. Miasteczko to poza rewelacyjną bazą gastronomiczno-noclegową słynie również ze swojej historii. Jednym z najważniejszych okresów historycznych w dziejach Kissamos był czas okupacji weneckiej, kiedy to Kissamos, a właściwie Kastelli Kissamos, stało się najważniejszą diecezją Kościoła rzymskokatolickiego na tej części basenu Morza Śródziemnego. Wielu z Was pewnie szokuje widok opustoszałego Kissamos, ale nie martwcie się, tutaj praktycznie wszystko jest już gotowe na Wasz przyjazd. Ogromna część hotelików, tawerny, restauracje oraz kafeterie są już otwarte. Lokalsi przesiadują w centrum miasteczka lub wzdłuż promenady, wpatrując się w wielki błękit. Natomiast miejscowe dzieci korzystają z pustego deptaka i urządzają sobie wyścigi rowerowe.
I've fallen in love.
Uwielbiam Kissamos za brak rozbuchanych all-inclusivów, za serdeczność mieszkańców, no i oczywiście za urocze kościółki, klimatyczne kafejki i najlepsze suwlaki na zachodniej Krecie. Nie bójcie się zapuścić w tutejsze wąskie uliczki, bo nagle zza odrapanej ściany starego domu może wyłonić się taki oto skarb.
Usually it's something that moves.
Kissamos jest oczywiście miejscowością portową. To stąd wypływają statki na Gramvusę i Balos oraz na wyspy Antikitira i Kitira. Na razie wszystkie odpoczywają w porcie, bo w pierwsze rejsy wypłyną prawdopodobnie dopiero w lipcu. Niestety, tym razem nie udało mi się nakręcić wnętrza muzeum w Kissamos, bo jest ono jeszcze zamknięte, więc aby zobaczyć zbiory muzeum, będziecie musieli wybrać się tutaj sami.
So then, why?
Wielu z Was zastanawia się, czy ceny w tawernach wzrosną w tym roku. No więc ja osobiście nie zauważyłam różnicy w cenach potraw w porównaniu z poprzednim sezonem. W jednej z moich ulubionych restauracji Aeras, znajdującej się w samym sercu Kissamos, micha candzików kosztuje nadal 4 euro, a to tyle samo, ile płaciliśmy 3 lata temu. No ale dla pewności zajrzyjmy do karty. Kawa i herbata to koszt od 2,5 do 3,5 euro. Za śniadanie trzeba zapłacić od 2,5 euro za zapiekany tost z serem i z szynką do 7,5 euro za wypasiony omlet z dodatkami. Półmisek fety to koszt rzędu 5 euro, a za ogromną miskę sałatki greckiej, czyli horiatiki, będziecie kasowani 5,5 euro. Przechodząc do głównych dań, koszt muzaki wynosi 8,5 euro, a talerz baraniny z frytkami i dodatkami to koszt 10 euro. Dokładnie tyle samo trzeba zapłacić za porcję smażonych kałamarniczek z dodatkami. A będąc w Kissamos, nie zapomnijcie spróbować lokalnego, niepasteryzowanego piwa Lira. Z Kissamos po prostu trzeba wyskoczyć do Falassarny. I mimo iż przez cały dzień towarzyszył nam bardzo silny wiatr, to nie przeszkodziło nam to, aby ponownie zachwycić się tym miejscem. Zostawiamy więc za sobą port w Kissamos i jedziemy do jeszcze bardziej historycznej Falassarny.
Lubię bardzo życie wymieszać z winem. Lubię bardzo życie wymieszać krew z winem.
Falassarna oferuje nie tylko długą, piaszczystą plażę, ale również bazę noclegową oraz hektary upraw i greenhouse'ów, które zaopatrują w warzywa i owoce spory kawałek Grecji.
Grawitacja myśli słabnie, nie pracuje pamięć, sądy pragnień lecą dalej, lecą dalej. Czasami, gdy wielką ochotę mam, tańczę. W pocałunku naszym odnajdę każde z pragnień. O podniebienie wino językiem rozcieram. Jak ślimak do muszli, za chwilę się w tobie schowam.
Dlaczego Falassarna jest tak lubianą plażą? Ano bo będąc na niej ma się iście oceaniczne odczucia. Plaża jest bardzo długa, a wysokie fale niosą ze sobą zapach morskiej toni.
Na Falasarnie znajdziecie całą plażową infrastrukturę z leżakami, parasolami oraz z bazą gastro. Ale są tutaj również odcinki niezagospodarowane, gdzie na spokojnie można rozłożyć się z daleka od tłumów.
Quiet star.
Nazwę Falassarna przypisuje się lokalnej nimfie Falassarne, natomiast starożytne miasto Falassarna było bardzo ważnym centrum handlu. Posiadało swoje własne monety oraz port, który służył jako bezpieczna ostoja, co czyniło go głównym centrum marynarki wojennej na tej części wyspy. Niestety tym razem nie udało mi się sfilmować antycznej Falasarny, ponieważ obiekt jest jeszcze zamknięty dla zwiedzających. Natomiast kiedy będziecie tutaj podczas sezonu turystycznego, zwiedzanie z pewnością ułatwi Wam darmowa aplikacja nawigująca cały teren antycznego miasta i portu. Opuszczamy Falasarnę i kierujemy się na południowy zachód. Tam zatrzymamy się, aby pokazać Wam przepiękny monastyr Chrysoskalica. Warto tutaj przyjechać przed lub po plażowaniu na Elafonisi. Nazwa klasztoru oznacza dokładnie nasza złotoschodowa pani, a to dlatego, że monastyr jest pod wezwaniem wniebowzięcia Matki Boskiej, a jeden z 98 schodów prowadzących na jego szczyt był podobno wykonany ze złota. Legenda głosi, że tylko osoby głęboko wierzące będą w stanie go zobaczyć. Natomiast jeden z duchownych rezydujących w monastyrze obalił tę legendę, mówiąc, iż złoty schodek był dawno temu skuty i sprzedany przez patriarchat podczas tureckiej okupacji.
Quiet star.
Monastyr kryje za swoimi murami jeszcze jeden skarb, a mianowicie zatokę z najbardziej turkusową wodą, jaką możecie sobie tylko wyobrazić.
Nie odnaleźliśmy złotego schodka, dlatego opuszczamy monastyr i kierujemy się z powrotem do Kissamos. Przejeżdżamy przez słynny jednokierunkowy tunel i przyspieszamy, ponieważ zapach kolacji, którą udało nam się upolować w wodach zatoki Kedrodasos, pobudza bardzo nasz apetyt. Natomiast samo Kedrodasos i nie tylko pokażę Wam już w kolejnym filmie. Zarówno Wam, jak i sobie życzę smacznego. Do zobaczenia już niebawem. Pa!